Mówią, że niektóre miasta lśnią, bo są bogate, inne, bo są potężne. Ale istnieje trzeci typ. Te, które lśnią właśnie dlatego, że więcej ukrywają niż pokazują. I spośród nich wszystkich żadne nie wzbudza tak wielkiej fascynacji jak Panama City. Na pierwszy rzut oka wygląda jak mały tropikalny cud. Szklane wieżowce dotykające chmur, luksusowe samochody sunące po nieskazitelnych alejach i jachty, które zdają się sunąć nad idealnie błękitnym morzem. Ale bliższe przyjrzenie się ujawnia, że to piękno ma swoją własną logikę. Logikę, której nie da się wytłumaczyć wyłącznie turystyką, handlem czy rozwojem gospodarczym. Jest w tym coś, czego nie widać w statystykach. Coś, co porusza się zbyt szybko, by dało się to sfotografować. Być może właśnie to czyni to miasto tak intrygującym. To stolica, która nie zadowala się wzrostem, rośnie w pośpiechu, po cichu i z blaskiem, który przeczy jej rozmiarom. Mały kraj, ale finansowy kolos. Wąskie terytorium, ale z korytarzami, przez które przepływają liczby, które wprawiłyby w drżenie całe narody. A najciekawsze jest to, że wszystko zdaje się działać bez wysiłku. Jakby miasto nauczyło się przekształcać niewidzialność w dobrobyt. Jakby każda lustrzana wieża była budowana nie tylko z betonu, ale z tajemnicy, zaufania i szybkości. Szybkości, która przeczy nawet samej logice tradycyjnej ekonomii. Tymczasem na ulicach kontrast jest nieunikniony. Z jednej strony dzielnice, w których luksus kumuluje się niczym z nieba, pięciogwiazdkowe hotele, restauracje z międzynarodowymi szefami kuchni, sklepy z zegarkami droższymi niż całe domy w innych krajach. Z drugiej strony wąskie, ciche uliczki, gdzie czas zdaje się nie nadążać za gorączkowym rytmem stolicy. To jak obserwowanie dwóch miast współistniejących na tej samej mapie, jednego zbyt jasno oświetlonego, drugiego zbyt ciemnego. I oba podtrzymywane przez system, który niewielu w pełni rozumie. Ten kontrast nie jest przypadkowy, to wskazówka, bo w Panamie pieniądze nie tylko przybywają, ale i przepływają. Wchodzą, krążą, mnożą się, zmieniają nazwy, zmieniają właścicieli i znikają bez śladu. To tworzy fascynujący paradoks. Im więcej pieniędzy krąży, tym mniej wiadomo o ich pochodzeniu. Im więcej bogactwa się pojawia, tym więcej pytań o to, co kryje się za tym nagłym blaskiem. Wielu opisuje Panama City jako wizytówkę. Piękną, imponującą, wykalkulowaną. Ale wizytówki nie ujawniają prawdziwego zasobu. Pokazują jedynie to, co zostało wybrane, by je zobaczyć. Dlatego spacerując wzdłuż wybrzeża Cinta Costera i patrząc na budynki, które zdają się wyłaniać z horyzontu, ma się wrażenie, jakby miało się przed sobą starannie zaaranżowaną scenę. Jakby każdy kąt, każdy detal, każde odbicie w szkle wieżowca miało przekazywać tylko jedno przesłanie.
Dobrobyt. Ale dobrobyt oparty na czym? Na turystyce? Na handlu morskim? Na technologii? Wszystko to oczywiście istnieje. Ale nic, absolutnie nic, nie wyjaśnia wielkości kapitału przepływającego przez ten kraj każdego roku. Wielkość tak wielka, że przewyższa łączną wartość gospodarek dziesiątek krajów. Wielkość, która po prostu znika z globalnych statystyk. A może najbardziej intrygujące jest to, że wszystko to dzieje się bez rozgłosu. Nie ma tłumów zadających pytania, nie ma codziennych nagłówków kwestionujących to. Wręcz przeciwnie, panuje dziwna akceptacja. Jakby cały świat postanowił nie przyglądać się zbyt uważnie, by nie musieć konfrontować się z tym, co się tam naprawdę dzieje. I to rodzi nieuniknione pytanie, jak tak małe miasto zdołało stać się jednym z cichych epicentrów globalnego kapitału? Jak przekształciło się w rodzaj bramy, przez którą pieniądze wchodzą z tożsamością, ale wychodzą bez nazwy? Ostatecznie pozostaje wrażenie, że Panama City to nie tylko nowoczesna i imponująca stolica. To metafora. Wypolerowane lustro, które odbija piękno na zewnątrz i skrywa mroczne nurty w środku. Miasto, które prosperuje nie pomimo tajemnicy, ale dzięki niej. Im bardziej próbujesz zrozumieć, tym bardziej uświadamiasz sobie, że ta historia nie dotyczy ekonomii. To historia o systemie, który nauczył się poruszać między luksusem a cieniem. A jeśli to tylko powierzchnia, wyobraź sobie, co się stanie, gdy zanurzymy się głębiej. Bo to nie to, co się pojawia, ale to, co nigdy się nie pojawia, podtrzymuje działanie tego mechanizmu. I właśnie tutaj pojawia się pytanie, na które nikt nie odważy się odpowiedzieć. Co tak naprawdę dzieje się z 200 miliardami dolarów, które znikają każdego roku? Chcesz się dowiedzieć? To chodź ze mną do następnej części. Kiedy ktoś patrzy na Panama City i widzi szklane wieżowce odbijające słońce, trudno mu sobie wyobrazić, że za każdym z nich kryje się mechanizm tak skomplikowany jak szwajcarski zegarek. Ale w przeciwieństwie do zegarka, tutaj nikt nie widzi kół zębatych w ruchu, tylko rezultaty. I właśnie to czyni to wszystko tak ciekawym. Bo aby zrozumieć, jak 200 miliardów dolarów znika każdego roku, nie wystarczy obserwować imponujących budynków. Trzeba obserwować, co dzieje się w małych, cichych pomieszczeniach, których nie ma na żadnej pocztówce. Wyobraź sobie dyskretne drzwi w wąskim korytarzu, naprzeciwko kawiarni, gdzie turyści popijają cappuccino, wierząc, że widzą prawdziwą Panamę. Za tymi drzwiami dwóch prawników pisze umowy, które nie opisują ani produktów, ani usług, ani tradycyjnych biznesów. Opisują struktury, tożsamości finansowe. Firmy, które istnieją na papierze, ale obracają kwotami większymi niż budżet wielu krajów. To tak, jakby zamiast tworzyć firmy, kraj tworzył Możliwości. Każdy podpis, każdy dokument, każdy folder cyfrowy reprezentuje ścieżkę, którą pieniądze mogą przepływać nietknięte, niewidoczne, bez pytania. I oto punkt, który łączy widza bezpośrednio z systemem. To nie jest odległa fikcja. Brazylijskie, europejskie i azjatyckie firmy, małe, średnie i duże, korzystają z tego mechanizmu codziennie. Czasami dla wygody podatkowej, czasami dla bezpieczeństwa prawnego, czasami dlatego, że tempo przepływu kapitału wymaga skrótów, z którymi tradycyjne systemy nie nadążają. A kiedy otrzymujesz zakup online z drugiego końca świata, kiedy płacisz za usługę cyfrową, która wydaje się nie mieć adresu, lub kiedy widzisz, jak znana marka zmienia właściciela znienacka, możliwe, że część tej podróży przebiegała właśnie przez ten panamski labirynt. Tymczasem na zewnątrz krajobraz zdaje się idealnie pasować do tej dynamiki. Futurystyczne hotele, w których dyrektorzy rozmawiają o inwestycjach, o których nigdy nie piszą gazety. Luksusowe centra handlowe pełne turystów z Ameryki Południowej, USA, a nawet Bliskiego Wschodu. Miasto emanuje atmosferą nowoczesności, której nie da się wytłumaczyć wyłącznie tradycyjną turystyką. Jest tak, jakby zawsze wyprzedzało innych o krok, zawsze zbyt jaskrawo oświetlone, zawsze rozwijające się zbyt szybko. A kiedy to sobie uświadomisz, zrozumiesz, że ta nowoczesność została zbudowana nie tylko z betonu, ale z czegoś jeszcze cenniejszego – zaufania. Zaufania ludzi, którzy obracają fortunami i potrzebują miejsca, gdzie biurokracja nie opóźnia możliwości. A jeśli Panama jest niewidzialnym zegarem, to strefa wolnego handlu w Colón jest jego sercem, bijącym niestrudzenie. Jednym z największych centrów handlowych na świecie, gdzie kontenery przybywają i odpływają z niemal teatralną prędkością. Towary przybywają, zmieniają właścicieli, ceny, miejsca przeznaczenia. I co najciekawsze, często nawet nie dotykają ziemi. To handel w najczystszej postaci. Szybki, cichy, wydajny. Mechanizm, który sprawia, że zastanawiasz się, czy globalna gospodarka jest rzeczywiście tak stabilna, jak się wydaje, czy też w praktyce polega na takich dyskretnych skrótach. Być może dlatego tak wielu ludzi ciągnie do Panamy, bo nawet nie zdając sobie z tego sprawy, żyjemy w świecie, który wymaga szybkości. Świecie, w którym biurokracja staje się przeszkodą, a kraje, które tworzą infrastrukturę, stają się magnesami dla międzynarodowego kapitału. To bezpośrednie odzwierciedlenie współczesnego życia. Chcemy wszystkiego szybko. Szybko zatrudniać, szybko kupować, szybko inwestować. I Panama zrozumiała to przed prawie wszystkimi innymi. Ale ta prędkość ma swoją cenę. Im szybciej przepływają pieniądze, tym trudniej je zobaczyć. I choć turyści robią sobie uśmiechnięte zdjęcia przed lśniącymi jak klejnoty budynkami, niewielu zdaje sobie sprawę, że te same budynki powstały dzięki przepływom, których nikt nie jest w stanie do końca podążyć. Przepływom, które zasilają miasto, ale też tworzą cienie.
Cienie, które rodzą niewygodne pytania, takie jak kto tak naprawdę kontroluje ten system, kto na nim korzysta i przede wszystkim, kto gwarantuje, że wszystko pozostanie w równowadze. Jeśli podoba Ci się to śledztwo w sprawie finansowych zakamarków Panama City, polub ten film i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu będę mógł dostarczać Ci jeszcze bardziej szczegółowe treści o sekretach, które kształtują świat, w którym żyjemy. Bo w następnej części dojdziemy do punktu, w którym system był już prawie odsłonięty, a jednak nadal stał. I tu historia staje się jeszcze bardziej zaskakująca. Świat zaczął naprawdę dostrzegać Panamę dopiero w 2016 roku, kiedy gigantyczne archiwum pochodzące z dyskretnej firmy Mossack Fonseca spadło do internetu niczym cicha bomba. Nagle nazwiska głów państw, miliarderów, sportowców, artystów i globalnych korporacji splotły się niewidzialną nicią, która zawsze prowadziła do tego samego miejsca – Panamy. Co ciekawe, nawet po wycieku milionów dokumentów, pytanie, na które nikt nie potrafił odpowiedzieć, było najprostsze. Jak ten system mógł przetrwać tak długo, nie wzbudzając zainteresowania? I tu pojawia się pierwsza sprzeczność. Im więcej informacji zostało ujawnionych, tym bardziej stawało się jasne, że skandal nie zniszczył systemu, a jedynie obnażył jego powierzchowność. Jak to możliwe? Jak coś tak ujawnionego może nadal funkcjonować? To jest rodzaj pytania, które mówi o wiele więcej o świecie niż o samej Panamie. Niewielu zdawało sobie sprawę, że miasto nigdy nie było jedynie skarbnicą fortun. Jest w istocie zwierciadłem globalnego systemu finansowego. Zwierciadłem, które na chwilę odbiło to, czego większość stolic wolała nie przyznawać. Światowa gospodarka opiera się na szarej strefie. Zależy od skrótów. Zależy od mechanizmów, które pozwalają podejmować decyzje z dala od publicznej kontroli. I wbrew temu, co wielu sobie wyobraża, Panama nie stworzyła tej logiki. Jedynie zaoferowała platformę, na której mogła działać w sposób bardziej przejrzysty. To wyjaśnia, dlaczego nawet po wycieku nic się nie zawaliło. Ale czy to oznacza, że wszystko było normalne, czy po prostu nieuniknione? Im głębiej się zagłębiasz, tym bardziej uświadamiasz sobie, że największy sekret Panama City nie tkwi w dokumentach. Kryje się w ciszy. W fakcie, że nawet po ujawnieniu tysiące struktur pozostało aktywnych. Wiele z nich zostało zmodyfikowanych, przekierowanych, przemianowanych, ale nie zniknęły. Dlaczego? Ponieważ ci, którzy polegają na tajemnicy, nie mogą po prostu wyłączyć systemu. A ci, którzy kontrolują duże globalne przepływy, nie mogą ryzykować utraty prędkości. Ale to rodzi kolejne delikatne pytanie. Jak długo można utrzymać tę tajemnicę? W tym wszystkim pojawia się często ignorowana ciekawostka. Większość firm wymienionych w Panama Papers nie działała nielegalnie. Sprzeczność tkwi właśnie w tym. Skandal nie doprowadził do upadku systemu, ponieważ system ten w istocie działa w ramach prawa. Prawa zaprojektowanego tak, aby dopuszczać marginesy, luki prawne i obszary interpretacji.
Problemem nie był sam akt, ale intencja, która za nim stała. Jak badać intencje w świecie, gdzie każdy dokument jest idealnie formalny, idealnie podpisany i absolutnie ważny? Od tego momentu historia zaczyna robić się niekomfortowa, ponieważ zmusza nas do przyznania, że granica między przejrzystością a nieprzejrzystością zawsze była węższa, niż sobie wyobrażaliśmy. Kolejny dylemat pojawia się, gdy obserwujemy zachowanie kraju po skandalu. Wbrew przewidywaniom analityków, panamska gospodarka nie załamała się. Wręcz przeciwnie, nadal rosła. To z kolei prowadzi do istotnej zmiany narracji. Wydarzenie, które powinno było zniszczyć jej międzynarodową reputację, ostatecznie pokazało siłę samego systemu. Czy to oznaka solidności, czy ostrzeżenie, że świat jest bardziej zależny od tego mechanizmu, niż chciałby przyznać? Miasto po cichu umacniało swoją rolę. Biura zostały zreorganizowane, przepisy zmienione, ale istota pozostała. Nawet dziś tysiące firm przyjeżdża do Panamy nie po to, by się ukrywać, ale by działać z wolnością, której nie oferują ich kraje pochodzenia. To właśnie niepokoi ludzi. Panama nikogo nie wpycha do tego systemu, po prostu trzyma drzwi otwarte. Ale jeśli drzwi pozostaną otwarte, kto tak naprawdę zdecyduje się przez nie przejść? Patrząc na miasto z tej nowej perspektywy, wszystko nabiera innego znaczenia. Luksusowa linia horyzontu nie tylko wydaje się nowoczesna, wydaje się przemyślana. Szklane wieżowce nie tylko wyglądają pięknie, wydają się strategiczne. To prawie tak, jakby każdy budynek, każda aleja, każda marina były częścią wielkiego scenariusza, mającego zapewnić bezpieczeństwo tym, którzy go najbardziej potrzebują, właścicielom ogromnych, globalnych fortun. I to prowadzi do pytania, którego prawie nikt nie zadaje. Kto kogo chroni? A przede wszystkim, co się dzieje, gdy ta delikatna równowaga zostaje zagrożona przez siły zewnętrzne, nowe regulacje, presję międzynarodową, kryzysy finansowe, globalne śledztwa. Czy system się dostosowuje? Czy się ukrywa? Czy się odradza? A może po prostu migruje do kolejnej szarej strefy na mapie? Prawda jest taka, że dopiero drapiemy powierzchnię. Bo jeśli skandal nie doprowadził do upadku miasta, to może dlatego, że miasto nigdy nie polegało na tajemnicy, ale na umiejętności przekształcania jej w szansę. I właśnie dlatego w następnej części zajmiemy się czymś jeszcze bardziej znaczącym. Paradoksem pomiędzy widocznym luksusem i niewidzialnym kapitałem podtrzymującym całą strukturę. To kontrast, którego nikt nie może zignorować i który może ujawnić, dlaczego ten system pozostaje silny nawet w obliczu presji. Pierwsze wrażenie, jakie odnosi się spacerując po Panama City, to wrażenie, że wszystko rośnie w okamgnieniu. Wieżowce wznoszą się niczym w rytm niewidzialnego zegara. Tam, gdzie kiedyś panowała cisza, wyrastają nowe aleje, A panorama miasta zmienia się z roku na rok. Nie ma w tym przesady. Między 2010 a 2020 rokiem w mieście powstało więcej wieżowców niż w niektórych krajach kontynentu. W niektórych latach Panama należała do najszybciej rozwijających się gospodarek świata, wyprzedzając takie potęgi jak Chiny i Singapur. Pozostaje jednak pytanie, co tak naprawdę napędza ten wzrost? Jeden ciekawy fakt pomaga zrozumieć tajemnicę. Ponad 70% gospodarki Panamy opiera się na usługach. Banki, ubezpieczenia, logistyka, firmy spedycyjne, międzynarodowe firmy konsultingowe. Innymi słowy, większość bogactwa krążącego w kraju nie pochodzi z dóbr materialnych, lecz z transakcji finansowych, kontraktów i transferów. Panama stała się w pewnym sensie mostem, globalnym punktem tranzytowym, w którym pieniądze, towary i ludzie nie zatrzymują się na stałe, oni po prostu przepływają. I właśnie w tym nieustannym procesie ujawniają się sprzeczności, które definiują duszę miasta. Podczas gdy turyści robią zdjęcia wzdłuż Cinta Costera, wielu nie zdaje sobie sprawy, że niektóre budynki w tle pozostają prawie puste. To budynki wzniesione jako symbole, czasem finansowane przez kapitał, których nikt już nigdy nie zobaczy. To sytuacja, która generuje subtelny wewnętrzny konflikt. Jak to możliwe, że tak tętniące życiem miasto ma mieszkania, które nigdy nie są użytkowane? Jak to możliwe, że tak młody rynek nieruchomości ma tak wysokie ceny? Odpowiedź po raz kolejny leży w niewidzialnym przepływie kapitału, który woli krążyć, zamiast pozostawać w obiegu. Kolejny imponujący przykład. Międzynarodowy port lotniczy Tocumen, znany jako Centrum Ameryk. Łączy on ponad 90 destynacji, pełniąc funkcję kluczowego punktu w sieci lotniczej kontynentu. Miliony pasażerów przewijają się przez niego każdego roku, ale niewielu zdaje sobie sprawę, że ta strategiczna rola dodatkowo wzmacnia prestiż gospodarczy Panamy. Miasto to nie tylko centrum finansowe, to centrum przepływu ludzi, towarów, idei. I to kształtuje jego kulturę w osobliwy sposób. Kosmopolityczną, dynamiczną, nieco enigmatyczną. Mieszanka Miami i Dubaju, ale z własną duszą. I tu następuje narracyjna przerwa. Za każdą liczbą kryje się historia. Historia europejskiego inwestora, który kupuje 10 mieszkań i nigdy nie przyjeżdża do tego kraju. Historia azjatyckiej firmy, która rejestruje swoją siedzibę tam, ale działa z drugiego końca świata. Historia turystów, którzy przybywają nieświadomi, że spacerują po szczycie najważniejszej strategicznie stolicy na półkuli. Wszystko wskazuje na to samo. Panama nie sprzedaje tylko usług, ale i wydajności. I sprzedaje coś jeszcze rzadszego – przewidywalność. Ale ta elastyczność ma swoją cenę. Im bardziej miasto się rozrasta, tym bardziej staje się zależne od przepływów, nad którymi nie ma pełnej kontroli. Międzynarodowe wahania gospodarcze, sankcje, presja polityczna, kryzysy logistyczne Wszystko to może zachwiać delikatną równowagę, która podtrzymuje kraj. Dlatego też tak wielu analityków twierdzi, że Panama jest jednocześnie jedną z najbardziej obiecujących gospodarek na kontynencie i jedną z najbardziej narażonych na kryzys. Jak coś może być jednocześnie silne i kruche? Ta dwoistość jest widoczna nawet w turystyce premium. Pięciogwiazdkowe hotele, kasyna przypominające Las Vegas, mariny z jachtami wartymi dziesiątki milionów. Miasto oferuje wszystko, co oferują duże stolice, ale w skompresowanej, skoncentrowanej, intensywnej skali. Mała, globalna wizytówka skupiona na kilku kwartałach miasta. I wtedy widz uświadamia sobie prawdziwą skalę zjawiska. Panama to nie tylko miasto z mnóstwem pieniędzy. To miasto zbudowane z myślą o szybkim, dużym i cichym pozyskiwaniu pieniędzy. A jeśli to wszystko wydaje się imponujące, to dlatego, że takie jest. Ale to także przygotowuje grunt pod ostatnie pytanie, to, które definiuje całą historię. Czy ten blask jest trwały? Czy też jesteśmy świadkami współczesnego cudu z datą ważności? W ostatniej części połączymy wszystkie elementy i ujawnimy ostateczny dylemat. Czy miasto jest triumfem gospodarczym, czy też starannie stworzoną iluzją? Po dotarciu do celu podróży przez Panamę, odczucie jest niemal paradoksalne. Z jednej strony widzimy młodą, tętniącą życiem, nowoczesną stolicę, zbudowaną w ciągu zaledwie kilku dekad z pewnością siebie kogoś, kto dokładnie wie, kim chce być. Z drugiej strony odnajdujemy subtelne kruchości, przepływy, które przemijają bez zatrzymywania się, struktury, w których liczy się bardziej szybkość niż solidność. I właśnie tutaj z mocą nasuwa się nieuniknione pytanie, czy Panama to cud nowoczesności, czy iluzja zbudowana na drobnym piasku? Patrząc na szklane wieżowce odbijające słońce, łatwo uwierzyć w pierwszą opcję. Miasto rozwijało się szybciej niż niemal wszyscy sąsiedzi, stając się kontynentalnym centrum logistycznym, luksusowym centrum turystycznym, laboratorium finansowym, w którym globalizacja zdaje się działać bez oporu. Każda wieża, każda marina, każda autostrada dają poczucie, że mamy do czynienia z krajem, który odkrył formułę, z której chciałby skorzystać cały świat. Ale czy ta formuła zależy od talentu, czy od tajemnicy? Bo choć Panama demonstruje siłę, to jednocześnie ujawnia niepokojący dylemat. Znaczna część bogactwa, które przez nią przepływa, nie należy do kraju. Nie zostaje na stałe, nie zapuszcza korzeni, nie krąży w lokalnej gospodarce tak, jak powinno.
To kapitał w tranzycie, jak silny wiatr, który porusza drzewa, ale nigdy nie dotyka ziemi. A to zmusza nas do przyznania się do niewygodnej prawdy. Nie każda błyskotliwość oznacza stabilność. Nie każda prędkość oznacza postęp. Czasami tym, co napędza miasto, nie jest paliwo, ale pęd. Mimo to jest coś godnego podziwu w podróży Panamy. Kraj przekształcił swoje położenie geograficzne w przewagę konkurencyjną, biurokrację w zwinność, a swój kanał uczynił symbolem globalnego przepływu. Zrozumiał, że w XXI wieku czas jest ważniejszy niż przestrzeń i zbudował całą gospodarkę w oparciu o tę logikę. To właśnie jest inspirujące. Panama nie czekała na swoją wielkość, by działać jak wielka potęga. Po prostu postanowiła zająć miejsce, o którym świat nie wiedział, że go potrzebuje. Ale, jak widzieliśmy, ten wybór ma swoją cenę. Uzależnienie od niewidzialnego kapitału sprawia, że kraj jest podatny na presję zewnętrzną, regulacyjną i geopolityczną. Gdy przepływ rośnie, Panama prosperuje. Gdy maleje, miasto odczuwa jego skutki. To delikatna, niemal artystyczna równowaga, w której każda decyzja musi być podejmowana z chirurgiczną precyzją. I to prowadzi nas do ostatniego pytania. Jak długo uda się utrzymać tę równowagę? Być może odpowiedź leży w samych Panamczykach, którzy nieustannie budują, witają i adaptują się i udowadniają, że nawet mały kraj może stać się niezastąpiony w gigantycznym świecie. A może odpowiedź leży w samym globalnym systemie finansowym, który wciąż domaga się stref szybkości, tajemnicy i elastyczności. Dopóki świat będzie potrzebował tych przestrzeni, Panama City będzie istnieć jako swego rodzaju bezpieczna przystań dla niewidzialnych. Prawda jest taka, że Panama jest jednocześnie cudem i iluzją. Cudem, bo udało jej się stworzyć dobrobyt tam, gdzie wcześniej panowała jedynie neutralność. I iluzją jest to, że część tego dobrobytu zależy od przepływów, których nie da się dotknąć, zmierzyć ani zagwarantować. Ostatecznie kraj ten balansuje na granicy światła i cienia i być może właśnie to czyni go tak fascynującym. Jeśli spodobało Ci się to dogłębne studium finansowej zagadki Panama City, polub ten film i zasubskrybuj kanał.
Dzięki temu będę mógł przedstawić Ci jeszcze więcej ciekawych, zaskakujących historii pełnych ukrytych szczegółów o tym, jak świat naprawdę działa za kulisami. Dziękujemy za dotarcie do tego momentu i przygotujcie się. W następnym filmie zbadamy kolejny obszar, gdzie pieniądze również znikają bez wyjaśnienia i gdzie odpowiedzi są jeszcze bardziej niepokojące niż pytania.